5, 4, 3, 2, 1, go. Lewy max do prawy nawrót, przytnij koniec. Do lewy max. 50, późny, 3 prawy średni. Do schamuj 3 minus lewy. Do lewy łuk przez 200. 150. Prawy max. I 60, schamuj do lewy 3. 80. Hamuj 4 lewy, do od razu 1 prawy. Do 1 lewy długi. 30. 3 minus prawy. 100 lewą. Hamuj 2 minus prawy krótki. 50. 3 plus lewy. 84 lewy. Do późny 2 plus prawy dłuższy. Do lewy nawrót. Dobrze. Do prawy 5 prawy długi, zacisk do 4. 100. Prawy max do lewy max. 100. Szczyt środkiem 200. Schamuj do 4 lewy dłuższy. Do prawy max. 120 lewy max. 80 hamuj, 5 prawy zacisk do ostry nawrót. 84 lewy. 40, 4 prawy krótki. 50 hamuj do lewy nawrót. Od prawej. 300. Prawy max do lewy max. Do 6 prawy, 150. I hamuj szykana od lewej. Późno hamuj.
No lepiej.
Super. 100. Idziemy. 5 prawy. 120. 5 prawy. Do lewy max. Do 5 lewy długi, podwójny. 120. Późny 6 prawy długi, podwójny.
250. Idziesz, idziesz, szóstkowy.
Tak, tak.
I hamuj późno, szykana od lewej. Super. Prawy max 60. 5 prawy długi. 70. 6 lewy 30. Schamuj do 3 minus lewy. 50. 5 prawy schamuj do 5 lewy. I schamuj kostka 30, 3 minus prawy. I gazem. 5 prawy. Do nas asfalt 5 lewy. 80, 6 prawy, 80 kostka. I hamuj 2 prawy. Do od razu 2 lewy nawrót. 100. 4 lewy. Do 5 prawy krótki. Podbije. 200. Z uwagą schamuj do 4 prawy podbije. Do z uwagą 2 lewy długi. Hamuj, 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 hamuj. Wcześniej. Dobra. 100. 5 prawy podwójny. Do 6 lewy. 40. Mocno hamuj do 2 prawy. Do 4 lewy z uwagą. 100. Kostka, hamuj 6 lewy, zostań do prawy nawrót. Ogień, 2 lewy, 5 lewy, do 6 prawy. 100, podbija przy domku z uwagą, 80. Schamuj do 4 lewy i prawy nawrót do lewy nawrót patelnie. Z gazem, z gazem. 100 meta. Gaz, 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 gaz. Jest, mamy.